Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w odsłonie kart, gdzie będę ja pokazywać Runic Tarot, który przybył do mnie niedawno. Pokusiłam się na tą talię, ponieważ mam już autorstwa tego samego autora talię Heaven and Earth Tarot, która jest bardzo interesująca, bardzo fajnie wydana. Natomiast tak jak widzicie, jest tutaj różnica niejaka w tym, jak to wygląda, to wydanie. Runic Tarot jest takie wydanie przez LoScarabeo, małe. Natomiast LoScarabeo wydał też Heaven and Earth w takiej, znaczy też wydał w dużej takiej odsłonie Heaven and Earth. Co jeszcze chcę powiedzieć? Nie mogłam kupić takiego dużego wydania, chociaż widziałam, że jest takie duże wydanie tej talii Runic Tarot. Więc teraz tak naprawdę to nie udało mi się odkryć, dlaczego na przykład nie jest dostępne to większe wydanie. Może ja po prostu akurat miałam kupić taką małą wersję. Zobaczymy. Zobaczymy też, czy jest książeczka. Na pewno autorem jest Jack Sephiroth i tutaj też jest Jack Sephiroth, natomiast tutaj jest James Elford, a tutaj jest Allen Dempster. Jeszcze widziałam jedno imię, ale może to tylko właśnie kiedy oglądałam takie wprowadzenie i pokazywała jedna z pań dużą wersję, właśnie taką, tego Runic Tarot. No nic, zobaczymy. Otworzymy tą talię. O. Zobaczymy, jak ona wygląda i czy jest książeczka. Bo widziałam, że w tym wydaniu większym jest fajna, duża książeczka, a tutaj pewnie jest mała. No tak to wygląda. Dosyć ciasno wchodzi, więc może nie będzie tak wypadać, jak to nieraz jest z tymi taliami, które się tak właśnie są tak pakowane. Runic Tarot. No, książeczka jest właśnie mała. Może można dostać, czy sobie dokupić wersję PDF. Aha, jest Jeremy Elford. No właśnie, na książeczce tamtej widziałam trzeciego autora. I teraz, jeśli to LoScarabeo, to właśnie mamy niewiele stron, wydanie June 2021. Mamy chyba z 50 stron opowieści, więc niewiele tutaj się będzie można dowiedzieć. Tutaj jest znaczenie kart. Nie ma tego opracowania o runach, no więc właśnie. Zobaczę, czy mogę dostać PDF-a.
Tutaj mamy rozkład 1, a tu już się zaczyna następny język. Więc tak, no, tak jak mówię, książeczka, no, pewnie się przyda, tak, bo się przyda, natomiast na pewno nie jest to wydanie, które ma ten przewodnik większy. No niestety, tak wyszło. Jakby ktoś nie chciał tego przewodnika po angielsku, a miał, to ja przytulę chętnie. Natomiast słyszałam też o tym, że te połączenia run nie wszystkie są takie jak niektórzy czytają. Zresztą to zawsze są kontrowersje, jak są w kartach dołączane inne systemy. Takie są rewersy. Zresztą bardzo ładne, muszę powiedzieć. Karty się trochę świecą. To światło dzisiaj u mnie jest jakieś dziwne. O tak, lepiej. No i tu ma LoScarabeo swoją reklamę. Pokażę Wam karty. Włączę jakąś muzykę, żebyście zobaczyli, jak one wyglądają. No i zobaczymy, jak one się tasują, jaką mają grubość na końcu. Jeszcze powiem, że pismo jest takie jakaś staroceltyckie i trochę trudno się czyta. Cesarzowa. No cesarz jest duży. Naprawdę. Arcykapłan oświecony. Ma tutaj, widzicie, tego psa. Oczywiście tu są runy, nie? Na każdej karcie tutaj mamy R. Na pewno to nie jest R, ale no ja nie pracuję z runami, także może zacznę. Tutaj mamy kochanków. Rydwan. <laughs> Bardzo żeński, z kotami. Moc. Czyli jak widzicie, mamy tutaj RWS. Podążamy za tą numeracją. Pustelnik. Trochę jak aborygen wygląda. Koło fortuny.
Sprawiedliwość. No, przerażające trochę. Szczególnie to zwierzę. A trochę mi przypominają te karty postaci z Last Kingdom, czyli Ostatnie Królestwo, taki serial, który lubię. Tutaj mamy wisielca. Jak on tu wygląda, ten wisielec? Przerażająco trochę. Johnny Depp. <laughs> Do góry nogami. Tutaj śmierć. Trochę jakby była połączona z tym rydwanem, który był wcześniej, tylko koty się zmieniły na dwa czarne. Umiarkowanie. Bardzo, bardzo inna energia, zobaczcie. Jak fajnie. Z zajączkiem. Jaki słodziak. Tutaj mamy diabła, któremu szata płonie. Tutaj jest wieża. Właściwie ta wieża to jest smok, który zionie ogniem i niszczy. Gwiazda. Nietypowa gwiazda. <laughs> Gwiazda jest tutaj. Księżyc. Tutaj mamy runy na piersi i na tarczy. Jak dostanę ten PDF, to zobaczę, jak to wygląda. Tutaj mamy słońce. Znowu słońce trochę tak jak rydwan, prawda? Nawet ma takie rumaki szybsze. Szybciej dojedzie na miejsce. Tutaj zmartwychwstanie. Może być sąd. No i świat. Taka ciemna, nie? Ta talia. Świat jest bardzo męski. Tutaj mamy małe arkana. Kielichy. As kielichów. Dwójka. Trójka.
Czwórka. Też troszeczkę inaczej, trochę jakby odpoczywał. A mowa ciała jest zupełnie inna od takiego tradycyjnego przekazu. A kielichy leżą wszystkie jemu przed nosem, więc na pewno jest to trochę inaczej. Natomiast ta karta, ta piątka, pokazuje tutaj dwa wylane kielichy, a trzy stoją. Nie polecałabym raczej tej talii dla osób, które startują z tarotem, bo no, ja bym schowała jeden z tych kielichów i zrobiłabym z tego czwórkę kielichów. Taka jest moja wizja. Tutaj mamy szóstkę. No też jakoś tak inaczej, prawda? Siódemka. Każdy coś przyniósł na narodziny dziecka. W darze. Ósemka. 9. Jedzą, piją, lulki palą. A tu jeszcze bardziej. <laughs> Uczta. Dziesiątka. Ok. Teraz mamy pazia kielichów, rycerza, królową i króla. A zobaczymy dalej. Monety. Czasami widzicie, że jednak tutaj nie do końca jest to RWS. Trójka, czwórka, piątka. Dużo się dzieje na tych kartach, są dosyć ciemne. To jest jakaś bitwa po bitwie i ciężko. No, jak to w piątce. Tutaj szóstka. No, gdyby to był RWS, no to jakaś wymiana, tak? Nie do końca to jest taka karta, którą bym w ten sposób widziała, jak ona jest pokazana. Może tylko ja, tak? <laughs> I nie widzę czegoś. Tutaj mamy siódemkę.
Rozumiem, że tutaj na płaszczu jest, tutaj mamy symbol run. Tutaj jest ósemka, dziewiątka, no i 10. Bardzo wikingowa talia. Dalej paź monet, rycerz, królowa. Bardzo ładna spódnica. <laughs> Obfitość. Król. No i zaczynamy buławy. Tutaj jest as. I powiem szczerze, że trochę jakbym nie widziała tu asa, tak? No jest tu ogień, oczywiście, dużo tego ognia jest. Ja w ten sposób, no, to jakby nie. Myślę, że to nie jest talia dla mnie, od razu tak patrząc teraz, to tak czuję. No ale tutaj mamy dwie buławy, trzy buławy, czwórka, piątka. To nieraz tak jest, że się ktoś zachwyca, a człowiek jak dostanie talię, to jakby widzi potem. No to też jest inna zupełnie wersja, powiedziałabym. Niekoniecznie ja bym tutaj z nią się zgodziła, z tą wersją piątki buław. Szóstka, siódemka, ósemka. No nie ma tej szybkości tutaj, chociaż jest jakaś łuna, tęcza. Może te runy mówią o szybkości. O czym ja nie wiem oczywiście, bo ja nie znam się na runach. Dziewiątka, dziesiątka, dziesiątka buław. Aż mnie zaciekawiło, co też tu pisze autor na temat dziesiątki buław.
Mamy tutaj Odyna, który się ponownie pokazuje. Teraz on jest w formie maga, magicznego kreatora. On trzyma w swojej dłoni taki specjalny kij, który zaczyna obrastać jakimś drewnem. Tutaj mamy dużo na temat Odyna i tej historii jego. I potem mamy, jak czytamy kartę w pozycji na wprost i odwrócony. Jeśli na wprost, to odpuść, zwróć swoją uwagę gdzie indziej. Praca, która jest dobrze wykonana, którą ty sam stworzyłeś. No tak jak widać, no jest tutaj nie do końca tak jak RWS byłoby pokazane, tak? Ten system RWS, o tym chcę powiedzieć. No tutaj jest tak jak mag trochę to wygląda ta karta. Tutaj mamy pazia buław, też z takim specjalnym, z taką laską, tak to się mówi. W tym ogniu rycerz, królowa, no i król. Dosyć młoda para, bo król kielichów był dosyć stary. <laughs> A tutaj mamy asa. Ten as jak najbardziej. No, jest tutaj ostrze i widać to. A tam był krzyż w ogóle na tamtym asie buław, więc no, zresztą pokażę Wam te wszystkie asy na koniec. Dwójka buław, przepraszam, mieczy, o czym mówię. Dwójka mieczy, trójka. No to straszne. Trochę straszą mnie te karty. Czwórka mieczy. To jest opowiedziana historia, bo już tu widać tak, piątka, szóstka. Jak widzicie, niektóre karty podążają RWS jak najbardziej, inne zupełnie nie. Siódemka, ósemka. Myślę, że to jest właśnie to takie pomieszanie czasem kilku rzeczy naraz, to prowadzi do takich właśnie efektów. Dziewiątka, dziesiątka, cmentarzysko. No ale zorza jest. Tutaj jest paź mieczy, rycerz, szybki, królowa i król. Taka para.
Karty dworskie bardzo ładne, natomiast niektóre te karty są przerażające i bardzo mocno o walce, o wojnie, o cierpieniu. I to jakby dla mnie jest no, takie średnie. Więc jak jest to eksperyment, bardzo mi się podoba Heaven and Earth, natomiast tutaj jakby mniej. Jeśli chodzi o karty i wielkość, to są grubsze niż taka talia. Zwykła talia LoScarabeo to taka gruba nie jest. Takie mam wrażenie. Chociaż mam jeszcze też inne karty LoScarabeo, które mogłabym pokazać. Na przykład Tarot Radiant White Spirit. I zobaczymy porównanie tutaj z tą talią. Myślę, że tak, że jest niezwykle gruba, patrząc. O. No, jakoś pogrubili grubość kart, bo ilość kart jest taka sama, więc to też jest LoScarabeo wydanie. No, zobaczymy, jak się tasuje. Aha, miałam jeszcze asy wam pokazać, zanim zacznę mieszać w nich. As kielichów, as monet, no i ten as buław, który taki trochę dla mnie jest kontrowersyjny. No i as mieczy. Ja nie oglądałam zupełnie pokazu tych kart wcześniej, tylko po prostu słuchałam też takiego podcastu, czyli takiej audycji na ten temat. No i widzicie, jakie efekty. Kupiłam talię, która tak nie do końca chyba mi pasuje. <laughs> Ale to jest czasami normalne, że nie wszystkie talie z nami rezonują. No, ten as jest dziwny, powiem szczerze. Te pozostałe jak najbardziej, natomiast te buławy jakoś tak. W ogóle cały ten zestaw. Czwórka kielichów, piątka kielichów, as buław i w ogóle żywioł buław dosyć taki, no, jakby nie mój. Tasują się ok. Są dosyć sztywne te karty. Tak jak mówiłam, są grubsze, więc Tak właściwie nie do końca się je dobrze tasuje w ten sposób, w jaki ja to robię. Czyli tak, ponieważ one nie mają takiej sprężystości, trudno je, nie chcę ich łamać też, bo to nie o to chodzi. Bardzo są ostre, mają ostre krawędzie. No to też nie jest fajne. Trochę tak, no, rozczarowany. Myślałam, że jest to trochę inna talia, no ale zobaczymy, położymy trzy karty, zobaczymy, jak one wyglądają. Okej. To zobaczymy, jak tutaj położymy trzy karty, jak to wygląda. Taki krótki pokaz, może jeszcze tylko, żeby zobaczyć, jak w rozkładzie wyglądają te karty, to rozłożymy. O, zmartwychwstanie. Tutaj mamy tego czarodzieja z tymi buławami 10, który sobie świetnie z czymś poradził i asa buław, redukcję mamy, zakończenie i początek. Początek może pewnie, no tak, jeśli byśmy czytali to jako przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, to moglibyśmy powiedzieć, że nadchodzi nowy czas. Twórczości, kreatywności, tutaj jakaś jest też idąca, jakieś wołanie, które się pojawia w przeszłości, które tutaj ten mag jakby odpowiada, coś zakańcza. Mam wrażenie, że to jest jakieś zakończenie jakiegoś etapu. No myślę, że nawet czytanie z tymi kartami nie jest jakieś niemożliwe, raczej jest możliwe i raczej one dosyć fajnie tutaj mówią, tak? I pokazują. Tu ja mam całkiem sporo jakby do powiedzenia, myślę, na to, co tutaj pokazało się, tak? Więc ciekawe, ciekawe. Czyli co? Moje pierwsze wrażenie wychodzi takie średnie. Jeszcze pokażę Wam, jak wyglądają w takim większym rozkładzie. Pierwsze wrażenie takie średnie, ale rozkład fajnie. Jakoś tak zobaczyłam to zupełnie innym okiem. Zobaczmy.
Powiem tak. Ciekawe są te karty. Zupełnie inne. To znaczy jest to pewnego rodzaju zaskoczenie dla mnie, tak jak patrzę. Tak, bo jakby to, co po kolei pokazywałam każdą z tych kart, one mają troszeczkę inne przedstawienie jednak tych energii, o których wiemy, z którymi się spotykamy. I tak to wygląda z perspektywy, jeśli zbliżymy, to pokazują się różne szczegóły. Pokazują się rzeczy, które dają takie przekazy. Tu mamy pustelnika, a wynikiem jest dwa kielichy, jakaś harmonia, współpraca w przyszłości. Wynik właściwie tutaj takie to, co można podzielić to na to, co ziemskie, to, co duchowe i tu przyszłość, przeszłość, tak, bo to różnie można ten rozkład interpretować. Ale tak naprawdę bardzo fajnie wygląda. Gdzieś tutaj mamy tą iluzję jakiejś walki wewnętrznej, powiem tak, w tym księżycu. No to może jest też taki konflikt intuicji umysłu. Tu w ogóle bardzo dużo jest szczegółów. Zobaczcie, tu na dole jest taka kapsuła, w której jakiś kwiatek zaczyna wyrastać. Taka róża piękna. Bardzo mocno mi się to kojarzy tutaj z tą energią tej dwójki kielichów. No, bardzo ciekawe. Powiem tak, karty są ciekawe. Ciekawe w swoim przekazie, w swoich ilustracjach, w tym, co jest, ale potrzebuję chyba jednak też tej większej książeczki, więc tak jak mówię, jeśli ktoś nie chce, <laughs> a ma, to ja chętnie ją odkupię, a jak nie, to spróbuję znaleźć PDF, żeby sobie tutaj to bliżej przeczytać. Póki co dziękuję Wam bardzo. Telefon mi przeszkodził, więc tutaj ta końcówka była jakby trochę w oderwaniu od początku, więc przepraszam Was za to, ale mam nadzieję, że pokaz był w miarę jasny i przekaz też. Ok, pozdrawiam.